Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład z serii Co jest między Wami. Zobaczmy, co karty pokażą, z kim rozkład zarezonuje, co jest między Wami. Znacie, kochani, już ten rozkład. To po jednej stronie, po lewej stronie są energie jednej osoby w relacji, po prawej stronie energie drugiej osoby w relacji. Wyciągamy też kartę wspólną dla Was, w jakich energiach jest ogólnie Wasza relacja. Zobaczmy, co się pokaże i czy zarezonuje z Wami ten rozkład, po której stronie się w ogóle odnajdziesz, tak? Zobaczmy, co się pojawi w tym rozkładzie. Co jest między Wami? Co jest między Wami? Mhm. Ogólna energia między Wami as mieczy, czyli mm, to jest energia wyzwania, to jest energia Waszej prawdy, miecz prawdy, który może wszystko zmienić. On może y, Was rozdzielić, może Was połączyć, bo miecze to są słowa, to jest komunikacja, to jest szczerość. Słowa budują, słowa rujnują. Zobaczmy, jakie energie się tutaj pojawią. Mamy z jednej strony rycerz buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Z drugiej strony gwiazda, która nam się odwróciła. Dobrze, zobaczmy. Tutaj mamy śmierć odwróconą. Mhm, a mamy tutaj królową mieczy, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Dobrze, jeszcze zobaczmy tutaj. Dziesiątka denarów i dwójka buław. Ok. Dobrze. Rycerz buław. On jest w energii asa denarów, a królowa mieczy jest w energii diabła. Ok. Dlatego gwiazda nam się odwróciła. Mhm. No dobrze. As mieczy może mówić, że jest konflikt między wami. Jest teraz czas jakichś wyjaśnień. Może ta karta być kartą mm, rozstrzygnięć w energii prawdy. As mieczy pokazuje, że jest możliwy nowy początek między wami, ale potrzebne są y, ważne rozstrzygnięcia, wyjaśnienia. To jest wyzwanie, które może was nie, nieźle przetestować. Może tutaj chcecie przetestować siebie nawzajem. To jest karta szczerości wobec siebie. Ym, nawzajem, tak? I to jest też karta rozsądnych decyzji, które tutaj muszą zapaść, po to, żeby albo ten miecz was rozdzielił na zawsze, albo żeby zrobił przestrzeń na nowe, bo to może być też, bo to jest karta rozstrzygnięć, może być rozstrzygnięć sądowych, ale tutaj chodzi o to, że ym, na razie może jest walka o nowy start, o ten początek. Na pewno trzeba, y, jest ochota na to i gotowość na to, żeby tutaj stawiać w końcu sprawy jasno, bo to jest czas wyjaśnień. I to może być karta jakiejś umowy między wami, albo kar-, per, takich pertraktacji, ale to też może być karta rozstrzygnięcia i no, może to być też rozstanie, tak? Yy, ogólnie chodzi tutaj o to, żeby podjąć to wyzwanie, bo takie wyzwanie przed wami rzucił los. I tutaj niestety nie macie wyboru, tak? Jest spraw-, są sprawy, które trzeba rozstrzygnąć, trzeba rozliczyć jakąś przeszłość. Jedna z osób może mieć opór przed zmianą. Myślę, że to jest ten rycerz buław, bo on tutaj ma śmierć odwróconą, tak jakby nie chciał tej transformacji. On tak jakby chce zatrzymania. Chciałby zostawić wszystko tak, jak było i nie bardzo ma ochotę na to, żeby pracować nad relacją, tak? On jest w energii asa denarów, tak jakby uważał, że to, co jest, to jest dobry start, że to jest ten jego początek, według niego to jest właśnie ten moment, kiedy on może działać i nie potrzebuje żadnych rozstrzygnięć i żadnych zmian, bo ma poczucie, że jest wystarczająco, między wami jest wystarczająco dobrze, tak? Ta dziesiątka denarów pokazuje, że on nie liczy na nic więcej, że tutaj to, co jest w tej chwili, to jest właśnie to, nad czym mu zależy i on tak jakby chciał się na, na tych energiach zatrzymać. Dziesiątka denarów, jeżeli chodzi o intencje, mówi o tym, że tutaj nie ma ochoty na to, żeby walczyć o coś, o cokolwiek więcej. Ten as denarów w energii ogólnej mówi, że ta osoba ma poczucie, że To, co jest, tak powinno zostać. Natomiast druga osoba w energii królowej mieczy, no, jest wyjątkowo wkurzona. Ona tutaj liczy na mm, jakieś konkretne zyski, na jakieś konkretne rozstrzygnięcia, które miałyby jej dać możliwości tak jakby wejścia w, nowy, w coś nowego, w nowy etap. Ona tutaj obserwuje, to jest tak, dwójka buław jest energią utknięcia w martwym punkcie i gotowości, i ochoty na to, żeby jednak ruszyć tą energią i coś tutaj ugrać dla siebie. Królowa Mieczy może pokazywać ekspartnerkę, tak? I takie rozliczenia między wami, które są już w energii rozstrzygnięć, tak jakby wasza relacja była jednak w energiach przeszłości, bo ta gwiazda odwrócona też mówi na to, że nadziei na nowe tutaj już nie ma. Energia diabła mówi, że ta królowa mieczy jest wyjątkowo wkurzona i ona tutaj jest w energiach gotowości tylko, żeby walczyć o swoje i chce uzyskać jeszcze jak najwięcej od tego króla bu-, rycerza buław, rozegrać go dobrze. Diabeł mówi, że będzie używała wszelkich sposobów, żeby właśnie osiągnąć swój cel i jest gotowa na wszystko. Ten miecz, który trzyma w ręku, to, to jest jej miecz prawdy, ale to też jest jej narzędzie do tego, żeby właśnie walczyć o to nowe. I ona tutaj ma ochotę na to, żeby zrobić ten krok do przodu, coś dla siebie jeszcze ugrać, tak? Dwójka buław jest mm, potrzebą właśnie podjęcia decyzji, zostawienia przeszłości, a ta buława nowych możliwości to jest coś, co ją kusi, co spowoduje, że, że ta królowa mieczy, ona yy, tak jakby uzyska, yy, uzyska coś, na czym jej zależy, a czego nie może dostać, bo ten yy, rycerz buław, on się tutaj opiera. On uważa, że yy, należałoby się zatrzymać na tym, co jest. Może tu są jakieś rozstrzygnięcia majątkowe, tak? Bo dziesiątka denarów może mówić o jakichś właśnie spłatach, o, o spadkach, o, o darowiznach, więc rycerz buław, on nie ma zamiaru tutaj już niczego od siebie ofiarować, bo, bo ta, ten, ta śmierć odwrócona mówi, że Dla niego sprawa jest zakończona, tak? On już tutaj nie widzi żadnych możliwości negocjowania. Natomiast Królowa Mieczy jak najbardziej jest w energiach działania i gotowości, żeby walczyć o coś. Tym bardziej, że ten diabeł pokazuje, że ona jest wyjątkowo zdesperowana i ona tutaj użyje wszelkich swoich sposobów, żeby postawić na swoim. Ewidentnie pokazała nam się, kochani, relacja, która jest przeszłością, a która walczy tutaj o jakieś finanse, o jakieś jeszcze właśnie sprawy majątkowe, o jakieś spłaty. I ta gwiazda odwrócona, ona pokazuje, że nadziei na rozstrzygnięcia w energii poprawienia relacji tutaj nie ma. Bardziej ta gwiazda odwrócona pokazuje właśnie na mm, takie stawanie w, kontr, w kontrze do drugiej osoby. I takie poczucie, że wszystko tutaj jej się należy, tak? I ona właśnie wie, że tutaj szansy na nowy początek między wami już nie ma. Natomiast y, y, to jest karta trudnej przeszłości i właśnie tych jeszcze rozliczeń między wami. Ten miecz prawdy y, między jest tutaj mm, wzmocniony tą energią przeszłości, trudnej przeszłości, która jest między wami. Coś was na tyle poróżniło, że ten as mieczy, myślę, że tu jest tym momentem początku, że każdy idzie w swoją stronę, tak? Ale jest ewidentnie yy, walka o, o jakieś właśnie majątkowe sprawy. I dwójka buław, czyli potrzeba podjęcia yy, kolejnego kroku w kierunku właśnie tych rozstrzygnięć, tych negocjacji. I mamy szóstkę kielichów, kartę rodziny, która się odwróciła, tak? Czyli właśnie to, co mówię, że ta wasza, te wasze wspomnienia już was nie budują, te wasze wspólne, ta wasza wspólna energia przeszłości, ona się odwróciła, czyli to, co dobre, tak jakby się rozlało, tak? Zostało, zostały tylko odwrócone, odwrócone, rozlane kielichy waszych wspomnień. Dlatego ta gwiazda też jest odwrócona. Szansy na nowy początek między wami nie ma i jest dziesiątka buław, czyli właśnie dojście do ściany. To jest właśnie ten moment, kiedy trzeba Zakończyć, tak? Dojść do porozumienia, bo zrobiło się już naprawdę za trudno. Dziesiątka buław mówi, że doszliście do ściany i po prostu walicie głową w mur i tutaj już nic się dobrego między wami nie wydarzy. Także ta dwójka buław to jest mm, tak jakby wyjście poza to y, szaleństwo, które tutaj się pokazało. I tam jest ta przestrzeń, tak? I, i, i są różne drogi. Każdy może sobie tutaj wybrać swoją własną, ale jednak zrobić trzeba krok w stronę trójki buław, czyli tej, ten krok do przodu, tak? Bo dwójka buław pokazuje, że utknęliście w martwym punkcie. No i ta dziesiątka buław mówi, że po prostu jest taki kryzys na maksa, tak? Tutaj każdy ciągnie w swoją stronę, ale to nic nie daje, bo po prostu, yy, tak jak mówię, walicie głową w mur i zrobiło się wyjątkowo yy, trudne, wyjątkowo trudno podjąć Wam yy, decyzję o, roz, o, o tych rozstrzygnięciach jeszcze, tak? Bo kochankowie to jest karta yy, waszej relacji, ale niestety w ty, przy tych energiach ona pokazuje, że to jest karta trudnych yy, wyborów jeszcze, które musicie tak jakby na pożegnanie tutaj yy, między wa- yy, sobą jeszcze te wybory yy, wasze padają, tak? Tutaj każdy jeszcze próbuje coś dla siebie yy, ugrać i wyciągnąć. Rycerz buław się opiera, on nie, nie ma w sercu już gotowości na cokolwiek więcej. On już jest tak jakby na swoim starcie. On już jest w energiach go, y, ruszania w swoją stronę. To jest karta nowej drogi, nowego początku. I karta śmierci odwrócona mówi, że to już jest wystarczająco dużo, tak? On już nie chce niczego więcej i uważa, że to, co ugraliście do tej pory, to, co uzgodniliście, to jest właśnie to, co już jest tym końcowym etapem, tak? Tu już nic więcej od króla, od rycerza buław nie da się wyciągnąć. To jest dziesiątka, to jest dziesiątka, tak jakby etap zakończony. Natomiast królowa mieczy, ona jak najbardziej jest w energiach ochoty, żeby jeszcze coś tutaj zawalczyć, o coś zawalczyć, tak? Często królowa mieczy jest, pokazuje osobę rozwiedzioną. Oczywiście to może być zarówno mężczyzna, jak i kobieta, tak? Bo wiecie, że w tarocie te Energia męska i żeńska jest wymieszana, więc mm, mm, równie dobrze to może być tutaj męska energia, a tutaj żeńska, tak? Ale no akurat, kochani, w ten, tutaj mamy rycerza, tu królową. Może akurat z wami rezonuje ten rozkład w takich energiach. W każdym razie jest informacja, że jest walka między wami i cały czas próbujecie jeszcze jakieś y, trudne decyzje y, podejmować, jakieś trudne wybory. Zobaczmy, jaka karta ostatecznie rada się nam tutaj pojawi. Mhm. Wiara, która się odwróciła. Mhm. Wiara to jest karta y, odpowiednik arcykapłana, tak? Czyli poszukiwania najlepszej wersji rzeczywistości. I to jest też karta y, od dużej odpowiedzialności. I, i piątka ogólnie to jest karta, to jest y, mm, karta rozwoju, ruszania do przodu, stawiania tak jakby czoła wyzwaniom. Ona się odwróciła, tak jakby karty mówiły, że tutaj już należy sobie odpuścić tą wojnę, tak? Że zabrnęliście za daleko i to jest żywioł powietrza, czyli komunikacja, to jest powietrze, czyli prawo, sprawiedliwość, rozstrzygnięcia. To się odwróciło, tak jakby karty chciały Wam powiedzieć, że wszelkie granice tutaj zostały przekroczone, tak? I mm, wiara w pozycji prostej mówi o stawaniu w obronie czegoś lub kogoś. Ona się odwróciła. Tak jakby karty podpowiadały, że należy sobie odpuścić, tak, tą wojnę. I ten wasz trudny wybór to po prostu ym, jest ym, tak jakby danie szansy na nowy początek. Każdy y, tutaj w swojej prawdzie staje i każdy swój nowy początek w energii prawdy z samym sobą jest w stanie sobie zbudować ten początek sam dla siebie, tak? Bo jednak tutaj wspólnej drogi między wami nie ma. Przynajmniej w tym rozkładzie tak się to pokazało, kochani, że tutaj nie ma szansy na, na pojednanie. Natomiast jest cały czas to ta walka, ta wojna, a ona do niczego nie doprowadzi, tak? Bo wiara pokazuje, odwrócona wiara pokazuje, że tutaj już nie ma o co walczyć, nie, nie ma co, nie ma czego bronić, tak?
Po prostu to, co było, to się skończyło. I ten as mieczy to jest po prostu ym, tak jakby narzędzie, które Was rozdziela w energii prawdy i szczerości. No niestety, kochani, trudny rozkład bardzo, bo nieprzyjemne energie, tak? Szczególnie ten diabeł tutaj pokazuje, że jednak yy, i ta gwiazda odwrócona, że jednak yy, intencje yy, przynajmniej jednej z osób są bardzo trudne i takie yy, nie yy, mało, mało, jak to powiedzieć, yy, ta osoba jest po prostu bardzo negatywnie nastawiona, tak, do tego asa mieczy, czyli ten miecz rani, a nie, roz, nie prowadzi do żadnych rozstrzygnięć, tak? On tylko jest po to, żeby, żeby kaleczyć, ranić i yy, rozgrywać, o, w ten sposób. Nie ma tutaj szczerych intencji, takich, yy, wszystko jest po prostu zakłamane. Tak się przynajmniej, kochani, tutaj pokazało. Nieprzyjemny rozkład, no ale cóż, takie jest życie. Często takie konflikty niestety są i, i też przychodzi nam się z nimi w życiu mierzyć. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że, wa-, że nie z niewieloma osobami ten rozkład rezonował. Ym, jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, to zapraszam Was na kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.